Czy Państwo potrzebują także tej pomocy społecznej, a potrzebując pomocy społecznej, no, musicie głośniej wyrażać swoje no, akcje, tak? Po prostu, żeby mieć partnerów, to ci partnerzy...
Tak.
Tak, oczywiście, można wejść na stronę internetową, ale widać po aktywności, no, w końcu duchownego księdza Stryczka i po aktywności pana Owsiaka, to widać, że sukcesy są pewnie większe wtedy, kiedy jednak uczestniczy szerzej społeczeństwo w tej pomocy.
No tak, tylko abstrahując w ogóle, bo ja cenię te akcje i cieszę się, że one mają miejsce i księdza Stryczka i inne akcje. One są określone na jakiś czas, na jakieś zjawisko, na dany moment, tak?
No tak, państwa to są permanentne akcje, tak?
Tak, a my pracujemy non-stop, cały rok.
No to ta codziennej pomocy orkiestra, tak.
Tak, cały rok. Coś, co no, mówi też o nas jakąś taką prawdę, tak? O tej codzienności, bo można pomyśleć tylko o świętach, dać, nie wiem, świecę, opłatek, nawet i paczkę przygotować, ale to za mało.
Ale zatrzymajmy się przy tych świętach, bo jednak mimo tego Caritas przygotowuje, prawda, dużą akcję pomocy na każde święta, to wielkanocne, to bożonarodzeniowe. I chcę zapytać właśnie, kto tu partycypuje w tej pomocy, tak?
No to tak, no, są to skierowane działania no, ku dzieciom, bo taka sztandarowa akcja, no, chyba wszystkim znana, bo świece płoną chyba na wszystkich stołach w czasie Wigilii.
Tak.
To jest to wigilijne dzieło pomocy dzieciom. Rozprowadzamy świece. Notabene z każdej tej świecy 10 groszy jest przekazywane na dzieci z innych kontynentów. Do tej pory była to Afryka, w tej chwili konkretnie Syria, na dzieci Syrii. Więc no, w tym roku będzie to znowu kilka milionów sztuk świec rozprowadzonych i z tych ofiar, które otrzymujemy, no, organizujemy, tak, różnego rodzaju przedsięwzięcia. To nie jest tylko kwestia tego momentu, chwili świąt, żeby przygotować coś, ale to jest kwestia funkcjonowania całorocznego, chociażby świetlic, tak, gdzie dzieci trafiają. To jest kwestia przygotowania akcji letniej, kolonii, żeby dzieciaki mogły wyjechać. No, są takie dzieci, które poza swoim osiedlem nie widziały jeszcze niczego. I trzeba też je gdzieś zawieźć, pokazać. No, bywa wzruszenie, Tak, i ostatnio gościliśmy też grupę dzieciaczków z Ukrainy. <laughs>
Ale właśnie z tych terenów objętych wojną.
Tak, tak.
Mhm.
I nie wiem, czy Państwo sobie zdają sprawę, że oni stali przed polskim morzem i oni płakali na widok tego morza. Płakali, stali przed morzem i płakali. Nawet jeszcze nie rozebrali się, nie weszli, nie wykąpali się, ale po prostu stali i płakali.
Ale mi się wydaje, proszę księdza, że wiele polskich dzieci też by stało wzruszonych, tak?
Tak, tak i tak jest.
Bo jak się tak naprawdę na nas patrzy, no to te różnice, prawda, w standardzie życia czy dostępu do wszystkiego są jednak bardzo duże.
No tak. No zauważalne, w każdym razie zauważalne i czasami taki troszeczkę dzwonek alarmowy się odzywa, że no właśnie, no, <laughs> są takie miejsca, że to, co wydaje się dzisiaj normą, zjawiskiem codziennym,
Mhm, mhm. A te paczki, bo paczki są taką składanką z kilku, prawda, takich miejsc, dużych sieci, z hipermarketów, supermarketów, gdzie się jednak zbiera, a później kto to przygotowuje? Wszystko to są wolontariusze, tak?
tak, no są rzesze ludzi, kochanych ludzi o wielkich sercach, którzy poświęcają swój czas.
Mhm.
No to bywa tak, że...
Jakby ksiądz miał pokazać i tak porównać do tego, co się dzieje, bo jedni zbierają na sprzęt medyczny, prawda?
Mhm.
Inni tę szlachetną paczkę dedykują określonym rodzinom. Państwo dedykujecie te paczki właściwie wszystkim potrzebującym. Nie, to nie jest celowa, personalna pomoc, tylko, prawda, nie ktoś potrzebuje nagle stół, krzesła, tylko po prostu dla bezdomnych, tak, dla opuszczonych, dla samotnych, dla głodnych.
Tak. Tak, no to są te takie upominki, tak, świąteczne, ale no, czym byłoby taki upominek jednorazowy świąteczny, gdybyśmy przez cały rok tych ludzi nie karmili. I w takiej jadłodajni, chyba największej w stolicy, ale nawet nie wiem, czy nie w Polsce, w kraju, przy ulicy Lubelskiej, to jest na tyłach Dworca Wschodniego, my wydajemy dziennie, w tym okresie takim chłodniejszym, 1000 posiłków.
Mhm.
1000 posiłków dziennie wydajemy. Na raz mieści się tam tylko 60 parę osób, bo tylko tyle mieści się stołów i krzeseł, żeby mogli.
Tak.
Więc my musimy zrobić kilkanaście zmian, żeby te wszystkie osoby, które przychodzą głodne, ale to nie są tylko i wyłącznie, no jakby czasami używamy takiego określenia ludzie z marginesu. Nie, tam przychodzą też, przychodzi tata z dwoma synami, chłopcami w wieku szkolnym. Ja pytam, jaki jest powód, dlaczego tu jesteście? Znaczy, no nie bronimy, tak? Tylko chcemy się zainteresować, może trzeba wam jakoś inaczej pomóc.
Tak, tak, tylko może dalej pomóc. Mhm.
Nie, proszę księdza, mamy mieszkanie, ja opłacam, żeby go nie stracić. Staram się, żeby chłopcy do szkoły wszystko mieli, ale rzeczywiście już na ten gorący posiłek danego dnia brakuje i środków, i czasu. I dlatego korzystamy z tego, że możemy przyjść tutaj, zjeść gorący posiłek, a jakoś sobie radzę. Na śniadanie będzie, na kolację będzie, ale niech chłopcy zjedzą gorącą zupę, Tutaj, tak?
Mhm.
Przychodzi cała rodzina, mama, tata i kilkoro małych dzieci. Pamiętam na jednej wigilii półtoraroczne dziecko jadło śledzia. Się dziwiliśmy, że dziecko w takim wieku no, je śledzia, tak? No, a mama mówi, no na co dzień je to, co my jemy, bo nas nie stać na coś, więc śledź już przyjął się jako normalna dieta i to dziecko no, nie ma żadnego problemu z jedzeniem śledzia.
Właśnie.
A każdy by się zastanawiał dzisiaj, jak takiemu małemu dziecku dać śledzia.